Cześć, ja jestem Bartolo, dziś mam kolejny odcinek z serii Od zera do milionera, czyli serii, w której dążymy do zebrania miliona złotych na stronie csgoskins.com. Drogi widzu, jeśli masz 18 lat, możesz tylko oglądać, ale jeśli masz 18 lat, to używając kodu Bartolo masz 10% przy doładowaniu, 20 na start, jeśli jesteś nowym graczem i jedną darmową skrzynkę. Więc tak, budżet na dziś 32 181. Tak, znowu wpłaciłem, no sorry. Hazard, nie? Lubię hazard. I tak, giveawaye, które wciąż trwają. Mam nadzieję, że się już napatrzyliście, bo lecimy na stronę główną. Jest nowy event, Gold Rush. Ja bym spróbował otworzyć po 3 skrzynki na buście. No i mamy profit. O, nic nie będę sprzedawał, na końcu wszystko się sprzeda. Zobaczymy, czy będzie plus, czy minus. 63. Ogólnie nagrywam szybko ten odcinek, ponieważ chce mi się kupę. No nie, to ten. Tak, strasznie mnie gniecie. A, bo ja mam w ogóle tutaj ten. Zapomniałem to zmyć. To jest makijaż, żeby nie było, nie dostałem wpierdolu. Ciężko mi wpierdolić, tu będą plecy jak chuj. A jednak nie. Jak wszystkie te skrzynki oddają. Więc w sumie spoko. O, nie włączyłem tego. <gasps> Ajajaj, tu. O nie, też plus. Ej, podoba mi się te skrzynki, no. Ile na buście? O. Spróbujmy. Nie wiem. Okej. Miałem sprzedawać. Dobra, resetujemy licznik. Mniej więcej na zero. Wiecie co? Ja bym zrobił na Jokerze skrzynki z tego eventu po dwie chociaż. Dwa. Trzy. Bitwa za 9 koła. No 10 koła w sumie.
To jest underdog, czyli musimy mieć jak najmniej. Więc drogi widzu, w tym momencie użyj kodu. On daje 10% przy doładowaniu, 20% drużynowych użytkowników, codzienną darmową skrzynkę. Prawie dobrze się zaczęło. Ale chyba właśnie się skończy. Nie, jeszcze nie. O, 120 zł. A, jeszcze tego się trzeba. A nie, to dwóch się trzeba pozbyć dalej. Mega słabo to wygląda. Okej. Tego się nie spodziewałem. No, tych dwóch panów się trzeba jeszcze pozbyć. Nie. Aha. Mega słaba bitwa. No dobra, dobra. Dołączę sobie do tego pana. Bitwa za 405 zł. Aczkolwiek wcześniej skrzynki otwierałem sobie na Jasperze. Przepraszam, to naprawdę dobrze oddawało, nie? No i teraz w sumie też oddaje. Ja bym chciał bardzo trafić Fade'a. On mnie chyba przebije w tym momencie, no. Łatwiutko, nie? No niestety, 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 ale zaraz zrobimy jakąś grubszą bitwę. Mam pewien pomysł. To będzie ryzykowne, co prawda, ale jak to siądzie, to będzie grubo. <laughs> Więc drogi widzu, w tym momencie zostaw łapkę w górę, subskrypcję. Ej, ej, to jeszcze nie jest koniec. No dobra. Użyj kodu Bartolo oczywiście. I po bitwie. Tak. Zdecydowanie po bitwie. Zrobię bitwę za 10 koła, ale na zwykłym. Zróbmy, nie wiem, 2, tak, tak. Czy nie wiem, czy wyjdzie 10 koła, nie? O, okej.
No to jest 5 koła, to zróbmy to jeszcze inaczej. Mhm. Okej. Każda skrzynka inna. Oprócz tej. To też trzeba zmienić. Dajmy porcelankę. Trzech underdog. Drogi widzu, w tym momencie łapka w górę. Komentarz. I użyj kodu Bartolo. O, jeśli nie pyknie, to zaraz wszystko zrobimy ametysty. Ja trafiłem właśnie najdroższego skina. Więc zapowiada się nieciekawie. Dobra, już jest lepiej. Bo tu już jest różnica 4 zł. Ojej. Dobra, teraz ja. Nie, 6 zł różnicy. No ciekawie. Teraz chyba już przechodzę na... Kurwa, nie. To było droższe? Mhm. No dobra, ciekawie się robi. Aha, za 12 zł. Trochę klocka. Bang! Sprzedałem 11 tysięcy, a nie 1100. No dobra, to już jest mała różnica. 1218, no... Esunia, łatwiutko. Widzieliście? O kurwa. Znów się źle dzieje, daj mu hola. Nie, o, to jest naklejka za 80 zł. Niedobrze, bo tu się zrobiło 1000 zł różnicy. 600, 630, okej. To jest drogie, proszę, to jest drogie. 1000, a ja mam 500. Okej, 300 zł już. Dobrze, moje. Aha. 200, więc 300. Stresik, ostatnie 3 skrzynki, daj mi coś chujowego. Kurwa, trzeba było tą czerwoną kosę mu dać. Ale że nie mam, no dobra. Kurwa, nie, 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 nie. Daj mi coś drogiego, nie taniego. Mamy to, mamy to. Kurwa, Mamy to? Jaka masakra, nie? Kurwa. Ej, zestresowałem się. Szczerze, z ręką na sercu się zestresowałem. Dobra. Dobra, to zróbmy sobie jeszcze jakąś. Tak. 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 Za 26. Dobra, tak zróbmy. Tak. Niestandardownie. 35 tysięcy. W tym momencie, drogi widzu, bardzo, bardzo, bardzo cię proszę, użyj kodu Bartolo. Bo przez to, że używacie kodu Bartolo, robię dla was takie bitwy, żebyście mogli oglądać. Daj mi hola w pierwszej. Kurwa, Aleks został. Daj mi lorę w takim razie chociaż. Co on trafił? Welcome to the jungle. Jest kurwa lora! O nie, on wygrywa. Daj mi coś drugiego. Co to jest kurwa? Hydrofonik za 22 tysiące. Czy to muszę jakoś podsumować? 32 tysiące. No jestem ciekaw tej bitwy. 1367 taka jedna skrzynka. Okej. Dobra, nie chcę się oglądać część bitwy. Ej, może coś jeszcze ponudzimy, czekajcie. Ile ja mam punktów? 443 tysiące. 443. Dobra, to kupmy to. A ja coś tu jeszcze pokminię, poczekajcie, poczekajcie. I zużyjmy wszystkie te punkciki. Nie, nie chcę. Handlarz? Tak. 1, 1, 4. Ja mam ponad milion. 3, 6, 4, 6. Aha. To ja... Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Okej. Taki jest maks. Okej. Do miliona chyba nie mogę, tak? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Ale misklik. Czyli mogę maksymalnie milion. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Kurwa, nie milion, tylko 9, 9, 9, 9, 9, 9, 9. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, 7, 9, 9. Aha, że 50 tysięcy, tak? Nie no, 60 też mogę. A jakbym chciał, nie wiem, 500 tysięcy, 5000, 50, 500. Okej, a 9 tysięcy, 90, 900. A nie. To co, mogę maksymalnie pół bani? 60. Tak, mogę maksymalnie pół bani, dobra. O, pyk. Uuu, ale się teraz pobawimy. 3, 4, 143, 6, 4, 6. Okej, mamy dyszkę. Ponad sprzedaj. No. 11 koła mamy. Drodzy widzowie, w tym momencie użyjcie kodu Bartolo, a ja robię za wszystko ametysty. 14 ametystów, 4 graczy na standardowym. Mam nadzieję, że teraz zwróci, że nie będę musiał wpłacać znowu, by zrobić dla was kolejny odcinek. Zaczynamy słabo, bo za 200 zł. O, nawet nie 200, tylko za 100 zł. No dobra, ale to wciąż jest za mało. Jesteśmy na drugim miejscu. Więc. 2000 różnicy ponad. O! Już Alex poszedł na prowadzenie. Kozak. No nie, nie możemy tak tego skończyć. Ej, ametysty mi zawsze oddawały. 14. 2400 chociaż? Dobrze. Przepraszam. Daj mi drugie 2400. 4800, 6200. No dobra, dobra. Aha. Daj mi coś drogiego, proszę. No 400 to jest 5 koła różnicy. To już jest nie do uratowania. Nie ma takiej kurwa możliwości. Chyba że... Ile? 6 dych? Nie. 38. Więc tak, drogi widzu. Przypominam, użyj kodu Bartolo, który daje Ci 10% przy doładowaniu. Wejdziesz na start jedną darmową skrzynkę, a my widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć.